Witam po przerwie w programie Gość Wiadomości. Estoński CIT jest coraz bardziej popularny. Ostatnie zmiany w przepisach podatkowych uczyniły go jeszcze bardziej atrakcyjnym. Jest jednak pewien problem, na który powołała się ostatnio Gazeta Prawna. Chodzi o korektę wstępną przy przejściu na estoński CIT. Do końca 2021 roku można było wykazać korektę ujemną, czego efektem był niższy podatek. Eksperci, na których powołuje się dziennik, uważają, że z aktualnie obowiązującego formularza CIT/KW wynika, że korekta może jedynie zwiększyć dochód z uwagi na brak możliwości uwzględnienia na podstawie opodatkowania niektórych kosztów i podwójne liczenie niektórych przychodów. A o problemie z estońskim CIT rozmawiam dziś z Arkadiuszem Dudą, doradcą podatkowym i redaktorem naczelnym Kazusu Podatkowego. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, o co chodzi z tym formularzem CIT/KW?
CIT/KW to załącznik do formularza do zeznania CIT-8, który składają podatnicy chcący przejść na tak zwany estoński CIT. To jest moment, kiedy należy dokonać tak zwanej korekty wstępnej, czy właściwie ją obliczyć. No i cóż, w zależności od tego, czy ta korekta będzie dodatnia, czy ujemna, to będziemy mieli obowiązek dopłacić podatek lub nie. Wątpliwości związane są z tym, co w przypadku, jeżeli korekta będzie ujemna, znaczy w tym sensie ujemna, że de facto podatnik powinien rozpoznać podwyższone koszty uzyskania przychodu, a nie dopłatę. To jest oczywiście korekta, która jest efektem porównania wyniku podatkowego z wynikiem bilansowym. I rzeczywiście tutaj pojawił się problem, ponieważ teoretycznie, zgodnie z ogólnymi zasadami, w przypadku korekty, gdzie wynik podatkowy byłby niższy od wyniku bilansowego, należałoby rozpoznać koszty. Ale mamy coś takiego w praktyce podatkowej jak wykładnia przez formularz. To jest oczywiście kolokwialne sformułowanie, bo takiej wykładni przepisy nie przewidują, ale w praktyce tam, gdzie mamy pewną lukę, pewien brak regulacji, bardzo często przepisy są stosowane zgodnie z formularzami, które przewidują pewne zasady. No i tutaj chyba mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją, gdzie formularz nie przewidział możliwości rozpoznania przez podatnika dodatkowego kosztu, natomiast oczywiście przewiduje obowiązek dopłaty podatku.
Jest to niewątpliwie niekorzystne dla podatnika z jednej strony, natomiast z drugiej strony są wątpliwości, czy jest zgodne z przepisami. Niemniej jednak póki co zastosowanie załącznika CIT-KW nie pozwala rozpoznać tej ujemnej korekty w sposób korzystny dla podatnika.
Eksperci, na których powołują się media podatkowe, mówią o problemach z korektą wstępną przy przejściu na estoński CIT. Czy pan się zgadza z tymi opiniami?
No tak, to ewidentnie jest problem. Co do zasady Polski Ład wprowadził pewną liberalizację korekty wstępnej, to znaczy może dojść do takiej sytuacji, że ta korekta w ogóle nie będzie generowała podatku do zapłaty, czyli w przypadku, jeżeli podatnik przedłuży czas korzystania z estońskiego CIT-u o kolejne 4 lata, ale mówimy tutaj tylko o sytuacji, kiedy z korekty wynika obowiązek dopłaty podatku. Natomiast te problemy wiążą się z sytuacją, kiedy korekta jest ujemna, czyli de facto nie ma co prawda obowiązku zapłaty podatku, ale też teoretycznie, tak jak powiedziałem, przynajmniej podatnik powinien rozpoznać dodatkowy koszt. No cóż, nie ma takiej możliwości zgodnie z formularzem. Tak jak powiedziałem, to nie jest też do końca tak, że to tylko formularz nie pozwala na to, ponieważ te przepisy w zakresie możliwości rozpoznania dodatkowego kosztu są też niejasne. One po prostu nie przewidują takiej możliwości. I niejako ta formuła dodatkowego kosztu wynika z ogólnych zasad, ale już nie z samego brzmienia przepisu. Czyli sprawa jest dosyć, dosyć problematyczna. To zresztą jest kolejny przykład takiej miny, którą ustawodawca zostawił na tych podatników, którzy pod wpływem, też nie ukrywajmy, pewnych sugestii Ministerstwa Finansów przeszli na estoński CIT.
Czy ma pan jakieś rozwiązanie czy pomysł na to, jak wykorzystać to skądinąd dobre rozwiązanie podatkowe?
Cóż, trzeba się dobrze przygotować, trzeba dokładnie przeanalizować swoją sytuację. Zanim zdecydujemy się na estoński CIT, trzeba sprawdzić, jak wygląda korekta wstępna. Trzeba się zastanowić, czy nie planujemy na przykład aportu w trakcie rozliczenia tym podatkiem powyżej pewnego progu, czy restrukturyzacji, ponieważ przepisy o estońskim CIT-ie co do zasady dają pewne korzyści, ale w przypadku, gdy utracimy prawo do stosowania tej formuły rozliczeń, musimy, mówiąc kolokwialnie, cofnąć się do początku okresu, a to oznacza zaległość podatkową plus odsetki.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za wyjaśnienia, za porady. A gościem wiadomości był mecenas Arkadiusz Duda.
Bardzo dziękuję.
To już wszystko na dzisiaj, wszystko co dla Państwa przygotowaliśmy, a ja bardzo serdecznie zapraszam na nasz kolejny program. Do zobaczenia.